Tu biją.
Słuchaj, chcesz mi dać w ryj?
No.
Chyba nie.
Nie bijcie go.
Przepraszam.
Jak pan będzie taki natrętny?
Nie, co ty natrętny, kurwa, nie jest natrętny człowiek.
Przepraszam pana. Przepraszam pana. Przepraszam pana. Ja nie
Kultura.
Ale pan jest dobrym człowiekiem.
jestem, ale ja nie jestem natrętny.
Kultura.
Kłaniam się. Przede wszystkim panu się kłaniam.
Kultura jest, człowieku, kurwa, daj spokój.
Panu się kłaniam i moje wielkie, wielkie uszanowienie dla pana.
Wszystkim per pan, kurde, człowieku, za co go tu bijcie?
Uszanowanie, no.
Ja to
Uszanowienie.
Ale on jest dobry człowiek.
pierdolę. Słuchajcie, bo sikam, kurwa, za śmiechu zaraz.
Przepraszam.
Ej, nie, nie. Co ty mówisz, jak co roku to samo jest?
Możecie się napić. Możecie się cieszyć.
My się cieszymy.
Dobrze, powiem wam jedno. Ja chciałbym mieć takich kolegów, żeby się tak...
Którzy się cieszą. Którzy się cieszą z życia.
Którzy się cieszą z życia.
Są uszanowieni.
Przepraszam, pan jest zajebiście, kłaniam się. Takim zajebiście najlepszym, najlepszym.
Najlepszy z najlepszych.
Nie chodzi o to, to nie chodzi. Przepraszam, nie chodzi o to. Można se tam skubać, można se tam skubać.
Skubię se, nie? Tak.
Co, co pan pije?
Skubię se warkę.
Pągocku kochany, widzisz, nie grzmisz. Ja by nie było.
No właśnie, jak on może skubać takie coś?
Widzisz? Ja by nie
No bo to jest
Profanacja.
było.
warka z Bogiem.
Profanacja.
Ale tu jest gość. Tu jest gość.
Profanacja dla tego trunku.
Profanacja picia. Profanacja picia.
Mm.
Jak można...
Tu jest... Kłaniam się panu.
Kłaniam się. Moje...
Uszanowienie się.
Uszanowienie?
O.
Uszanowienie?
Uszanowienie.
No musi być uszanowienie.
Musi być uszanowienie.
Jasne.
Pan, przepraszam. Pan lek, taka lekka wiot,
Mikołaj.
Mikołajka.
lekka wiotka ręka.
Ale Mikołaj.
Młoda.
Jak u kobiety!
Ale Mikołaj.
Mikołaj, przepraszam, przepraszam, zarzuciłem.
Putyna trzepie.
Lekka wiotka.
Mikołaj jestem, Mikołaj.
Słuchaj, słuchaj,
Ale Mikołaj.
Lekka wiotka ręka.
słuchaj, Miko, Mikołaj, Mikołaj ci przyniesie,
Mikołaj, Mikołaj.
Fajnie jest, fajnie.
to ci...
A ja mam na imię Mikołaj.
A ty masz Mikołaj!
Pan się ze mnie śmieje, Mikołaj jestem.
Ja nie wiedziałem.
No to Mikołaj.
No ale kurwa, my nie będziemy się dziesięć razy witać.
Uszanowienie.
Ale dobry!
Ja pierdolę, dobre hasło teraz, dojeba.
Przepraszam.
Dobry, dobry.
Ale to...
Jesteś Mikołaj.
Kurwa, nie będziemy co chwila witać.
Mikołaj! Mikołaj, jasne.
Ja, baby.
Jest,
Rączka!
Mikołaj.
jesteś Mikołaj i jesteś zajebiście dobrym człowiekiem.
Święty. Mikołaj Święty.
Mam nadzieję, że fajne imię.
Przepraszam.
On ma na imię Mikołaj, na nazwisko Święty.
Kurwa, młody by tu
Świetrzek, on kłamie.
Powiedz mi jedno, że jeszcze masz na nazwisko Święty.
biografię nakręcił dziennie.
Nie.
Śnięty, on ma śnięty.
Ja mam świetnięty.
Uszanowienie.